Bardzo fajne, podobały mi się naprawdę. No jeszcze, że takich rzeczy nie robiłam, ale bardzo fajnie było. I proszę z panem Stefanem za pomocą, <laughs> co się da, udało zrobić.
Ba, bardzo przyjemna praca. Z takimi panami to było, było mi naprawdę tak na duszy lekko.
Aha. Bardzo się podobało tutaj mi, naprawdę, że współpraca taka miła, te panie takie fajne, bardzo umią tłumaczyć i, i bardzo fajnie, to podoba mi się bardzo.
Jestem zadowolona z tego. Myślę, że ci niepełnosprawni też są bardzo zadowoleni. Nawet czują się sprawniejsi. No i, i tyle chyba. A ja trochę za mało czasu było dla mnie, bo idę pobiegać sobie z kijkami, bo przygotowuję się na zawody.
Bardzo miło, bardzo fajnie. Chciałabym tak nabrać, żeby to było częściej i, i do bólu, do roboty. Miłe, przyjemne, usłuszne. Co więcej jeszcze powiedzieć? No raczej powinny się odbywać takie warsztaty częściej.